Yo ho ho, błękit morza ten, na zawsze już tu zostać chce. Arr! Ahoj tam, Ahoj Sofi. Ahoj mia. <grym> Uuu, uh, dostatek piracki! Uh, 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 uh. Zbiórka! Moi piraci! Tak jest, kapitanie Eddie. Ar-piraci! Gotowi na wielką przygodę? O oh, tak! Ta Kotwica w górę i rozglądajcie się za morskimi potworami! Lub dinozaurami. Du, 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 Obiad piracki. Jesteście głodni? O, o tak. A! A! Mia, nie wpychaj się tak. Nie pozwoliłeś mi pierwszej opowiedzieć bajki. To nie znaczy, że możesz się wpychać bez kolejki. Ale ja jestem głodną księżniczką, a księżniczki zawsze są pierwsze. Przepraszam, wybacz. Hej, byłam pierwsza. Ła, wow, wspaniale! Znaczy na morskie bałwany, prawdziwy potwór z morza. To nie jest żaden potwór, to ośmiornica. Ulubione zwierzątko wszystkich piratów. Dzięki jego wybaczcie Arrr, Przyjmiemy ją na pokład, kapitanie? Witaj wśród załogi, ośmiopiracie. Myślę, że Myślę, że obiedzie. po obiedzie.

Uuu, Ale widok! Pierwszy oficer, do mnie! Tak jest, kapitanie Eddie! Przepraszam, ja będę pierwsza! Ale ja chcę być pierwsza! Ale ja pierwsza, ja pierwsza! Ja byłam tu pierwsza! Wybacz! <śmiech> tak! <śmiech>